Ja dzwonię z ogłoszenia, chciałabym zostać fotomodelką i nie wiem, czy...
Jest to praca w agencji towarzyskiej, czy pani by to odpowiadało?
Chciałabym pozować dla Playboya, aby dostać jakiekolwiek wynagrodzenie i móc zapłacić za szkołę.
Ten biust, przykro mi bardzo, ja nie jestem erotomanem, muszę go zobaczyć ze względów zawodowych. Słuchaj, no, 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 nieźle.
Dziewczyny z naszej firmy są różnymi osobami.
To jest ucieczka od rzeczywistości, od tej szarej, wrednej rzeczywistości strasznej.
Ona chyba będzie Miss, Miss Hollywood. Ja ją sponsoruję do Stanów Zjednoczonych i będzie występować w Hollywood.
Najważniejsze chlanie, leżą wszystkie hańki i te...
Nie, no, do której?
Popatrz, Popatrz.
Dojść do kariery to jest bardzo dobra rzecz, ale własnymi siłami i własnym rozumem, a nie tyłkiem.
Dziewczyny, które walczą lub tańczą, jest to towar taki sam jak piwo, jak papierosy, jak alkohol.
Pokaż mamusi. Mmm, ale masz ustka śliczne teraz, no.
Jeszcze.
Jeszcze, no to maluj się jeszcze.
Choć za chwilę Asia wyjeżdża na walkę w oleju, dręczy ją myśl, czy w ostatnim liście do Roberta nie użyła zbyt ciężkich słów.
Pytasz mnie, czy cię kocham. Dlaczego ja muszę z twojego wrodzonego debilizmu też cierpieć? Przecież wyrządziłeś mi tyle krzywd i zostawiłeś samą z dzieckiem. W najlepszym okresie życia nie ma przy niej ojca, za którym naprawdę jest i bardzo kocha i pamięta. Chciałam stworzyć ciepły i kochający dom, a ty wolałeś się bawić i robić głupoty. Już jesteś pomalowana.
Tak.
Oddaj.
Już, już zamyka?
No, możesz już zamykać.
Jeszcze nie.
Robert jest strasznie za córką. W sumie słabo ją zna, bo no teraz nie ma go prawie rok w domu, a ona ma dwa i pół lata, czyli półtorej roku miała, jak po prostu go nie ma już w domu. Ale powiem szczerze, że jak przyszła na świat, to on wstawał w nocy, on karmił, on ją usypiał. Wszystko on robił. Ja nic nie musiałam robić, bo on był tak strasznie za nią, że on wszystko robił.
Mam mówić dalej, bo nie wiem, czy jest w ogóle kaseta. Jest kaseta?
Jest kaseta.
Jest kaseta, to mam mówić, tak? Mam dalej mówić o tym, co mówiłam? Bardzo często zdarza się tak, że dziewczyny, które u nas walczą w oleju, tańczą, są porównywalne z dziewczynami, które yy, pracują w agencjach towarzyskich. Jest to dla mnie kompletna bzdura. Ja tego nie potrafię zrozumieć.
Walczyć będę do tej pory, aż nie znajdę normalnej pracy, chociaż chciałabym już skończyć i normalnie pójść do pracy, umieć utrzymać swoją rodzinę, na razie mnie i dziecko. Mój mąż Robert, no jak on to przyjął, no na początku no nie pozwalał mi jeździć. Zawsze przyjeżdżałam, jakieś siniaki, podrapana, ale później jakoś pieniędzy nie było i postanowiłam, że będę dalej jeździć. No mój mąż się nie zgadzał, ale później jakąś mu to nie ma pieniędzy, no.
Kochana myszko, z początku byłem bardzo zazdrosny o to, nie pasowało mi to, no ale stwierdziłem po prostu, że jeżeli cię kocham, to muszę ci zaufać i, i wierzę, że, że ta praca jest tylko pracą. Ty jesteś tam, ja jestem tu, nie mogę ci zabronić tego robić. I myślę, że jak wyjdę, to już nie będziesz musiała tarzać się w tym oleju. Ja się będę starał nas tak utrzymać, żeby na nic nam nie brakowało.
Złowione przez Mirka Naturalnego podczas niedawnej imprezy diabełki odnalazły go w dyskotece. Propozycję, by, jak to ujął, zawalczyły w branży erotycznej, Monika potraktowała poważnie.
Czy jest taka szansa, żeby mogła zostać striptizerką? Po, ostat...
Proszę bardzo, to mi usiądzie.
Po ostatnich wyborach misternych pośladków dał pan mi propozycję, abym była jednak tą striptizerką.
Istotne były po prostu spełnienie pewnych kryteriów, jeżeli chodzi o...
Nie spełniam?
Znaczy, czy pani spełnia tego jeszcze nie wiem. Bezpośrednio po prostu można się dostać do Katowic i z Katowic pani przyjechała do nas na casting. Zrobilibyśmy pani sesję próbną, zdjęciową. E, do tego byśmy mniej więcej zobaczyli,
Weź, Monika, przestań, w ogóle to jest głupi pomysł.
To nie jest cicho.
zobaczyli, jak pani się porusza, na ile pani ma poczucie rytmu. Nie będę panią przekonywał, to jest pani decyzja, ale uważam, że warto spróbować. Zawsze nowe wyzwania.
No jasne.
Jakby pani jest młoda, to za, za, zawsze warto spróbować, dlatego
Zawsze coś w pamięci
Zapytaj,
zapraszam.
zostanie jakiś.
zapytaj się, ile kasy dostaniesz, nie?
Zapraszam.
Rzucą ci sto złotych i pozamiatane po prostu. Myślisz, że zarobisz na tym grube pieniążki, a połowę z tego, co ty zarobisz, to, to, to wezmą twoi pod...
Ewa, słuchaj kochanie.
opiekunowie.
Słuchaj Ewa, to jest...
Pani traktuje to jako agencję towarzyską?
No, mniej więcej.
Czyli po prostu e, równoznaczne z, e, z, jak, z, e, mówiąc, że to jest burdel, tak?
Nie, to, to się...
Nie?
nie. Nie, nie, nie do końca.
Ewa, to jest moja decyzja. Nie wtrącaj się do mojego życia. Wiem, że jesteś moją przyjaciółką, a to jest moja decyzja, to jest tylko i wyłącznie moja.
No to właśnie.
Ja będę miała obciach, a nie ty.
Skończ lepiej.
Może, może weźmiemy ten obiad, a tylko wujkowi się bo ja bym proponowała tutaj zamiast tego kwiatu.
Dziadek Moniki ma swoje zasady. Nie lubi kamery. Zgodził się wprawdzie na zdjęcia, ale prosił, by nie ujawniać jego wizerunku. A Monika chce pochwalić się dziadkowi swoją nową decyzją. Liczy na jego wsparcie.
Chciałam zostać striptizerką. No mi to...
A jak tak ludzie zobaczą, co powiedzą?
No to trudno, to jest moje życie i...
No co trudno, co trudno.
Ja jestem dorosła i...
Tak, jestem dorosła, a z domu wypędzę was.
Nie, od razu dlaczego on mnie z domu wypędzi? Ja tego nie rozumiem.
A do czego mnie potrzebna jesteś wtedy? Do wstydu?
Do jakiego wstydu? To ja będę z gołym tyłkiem latała, a nie dziadek. Ja będę się musiała wstydzić, a nie dziadek. Babcia zostawiła nas tymi długami.
To ja odpowiadam za moje długi, a nie ty, ani ty.
Ale chcę wam, ale chcę wam pomóc, parę groszy dodać, żebyście mieli łatwiej.
Idź tam, nie, nie gadaj za dużo tutaj, bo
Trudno, mamo, ja to będę robiła, żeby wam pomóc. Słyszysz, mamusiu?
ja tam two, ja twojego nic nie chcę, ani, ani pięć groszy nie chcę widzieć.
Nie, nic podobnego, nie.
Ale dlaczego?
Ani ciebie, ani ciebie nie chcę widzieć tu. Co ty mi, że ja jestem smarkacz jakiś albo co? To wynosi mnie z budy już. Cię nie widzę tu stąd. Wymelduję ci pieruny jasne. Za głupio do wszystkiego jesteś. Na ulicy mnie tależeli.
No to będziemy, no.
Wszyscy, no. Na ulicy mnie tależeli. Tak z tym, z tą nauką jej szło, żeś ta cyganili do dzisiejszego dnia, cholera cyganita. Oba dwa. I czego się głupie śmiejesz jeszcze?
No co, płakać mam?
Nie, to uciecha u ciebie jest. Ty jeszcze powinnaś się zebudź. Nie chcę ci w ogóle znać.
Na pewno, bo ty ją to jak takiego psa, kurde, teraz ty lasiu to tylko, tylko Iwonka i, i ta Filip i Marcelina, poza tym jest i Ola, i Ola.
Było się uczyć. Było uczyć. Było, było uczyć. Było uczyć się. A nie cyganić.
No, cygani.
Tak. Tak się nauczyła cyganić i cyganić do dzisiejszego dnia z nią.
No. Tak jest.
Tak. Tak się wyuczyła za fryzjerkę. Z gołą dupą latać będzie.
Ja będzie z gołą dupą latać.
Idź za jasną cholerę mnie z budy, bo złapię kurwa kija zaraz będzie to szlak trafi wszystkich.
No i czego, czego, czego brozdasz?
Dziadek, no nie denerwuj się.
Idź, wyjechaj mnie! To wynosi mnie z budy już.
Tak. Z wykształcenia jestem plastykiem. Jestem jedna jedyna taka dusza artystyczna po mojej mamie. Ojciec jest rozrywkowy, pomimo tego, że jest adwokatem.
To już takie bardziej zabawiane, a tutaj mamy wszystkie stringi.
Ja lubię projektować kostiumy, w szczególności sukienki.
O, to jest
Jeżeli chodzi o, o bieliznę czy o, czy o kostiumy kąpielowe, no to one przymierzają, bo chcę zobaczyć, jak, jak wygląda. Nie czy jej to pasuje.
No daj. O, no nie. No to tak nie może być.
No zawsze widziałam siebie na przykład jak siedzę w banku, tak już poważniej, nie? Tam przy komputerze, takie miałam właśnie wyobraźnię. Ale nie wierzę, że aż po prostu tak daleko bym mogła właśnie zajść. Żeby być albo właśnie w banku, tam albo właśnie jak y, sekretarka, albo księgowa. Nie wiem, po prostu mi się to wydaje takie, tak za daleko to jest ode mnie, o ja no. Czuję, żebym nie przeszła takiej bariery jakiejś. I to otoczenie mi tak właśnie robi to, że mi tak osłabiam się jakby do tego, że nie mogę gdzieś dalej dojść, tylko właśnie jest ta bariera i koniec. Ta bieda, to wszystko. A poza tym jeszcze pani Danka też, bo ona to tak jakby my byśmy byli uzależnieni od niej. My byśmy tylko dzięki niej wszystko ona, ona, jeszcze raz ona. Jak, ja nie wiem, ja się tak czuję właśnie u niej tak uwiązana, jak ja właśnie muszę być jej do końca życia wdzięczna, całować ją po nogach za to, że ona mnie w to wciągnęła.
Dobra. I teraz. No tak tego. Pokaż się. No i ściągnij. Zjazdem w dół.
Zjazdem?
No zjazdem w dół. To nie był zjazd, to był kuc.
Oj, nie.
To był kuc.
Nie.
Zawsze w każdym zakładzie jest tylko kilkoro kobiet, czy tam mężczyzn, obojętnie, które, wiesz, wyskoczą z buzią i które walczą, a reszta niestety siedzi cichutko.
Tak, w takiej sytuacji jak ja byłam, że wyleciałam z pracy. Bo stanęłam w obronie pracowników, że na każde tam coś to odezwałam się.
Taki facet jak nasz prezes robi nas tak w chuj, że my musimy zastawiać nasze pierścionki ślubne i obrączki ślubne, żeby mieć za co żyć. Tutaj nawet chodzi tutaj o to też,
Jadzia, mama Dagmary, której nie udało się odzyskać zaległej wypłaty z dawnej firmy, postanowiła założyć Komitet Oszukanych Kobiet. Sprawę oszukanych przez zakład szwaczek opisała lokalna prasa. Dziś omawiają strategię komitetu.
Słuchajcie, jest czterdzieści kobiet oszukanych, tak, około czterdziestu.
Około czterdzieści.
I teraz tak, dobra, zbierzemy je wszystkie, one powiedzą ok, tak? Idziemy na zakład, szturmujemy wszystko, będziemy negocjować z nim tego.
Nie możemy negocjować, bo on musi nam oddać pieniądze.
To jest tak, ale poczekaj, no właśnie, ale poczekaj.
Zobacz, ja nie mam w ogóle pierścionków. Ani obrączki, ani pierścionków. Miałam zaległości za mieszkanie, poszłam z tymi rachunkami, położyłam mu na stół i powiedziałam, że muszę odebrać za dwa dni pierścionek, bo będę miała więcej do zapłacenia. Każdy dzień to jest procent.
Pokazałam mu, trzymając za dziecko za rękę, mówiłam mu, że był w szpitalu, bo był drugi raz w szpitalu. Mówiłam, że są lekarstwa drogie, że antybiotyki muszę mu wykupić. siedemdziesiąt złotych jeden antybiotyk. To mi powiedział, że mam spierdalać stąd, że nie dostanę żadnych pieniędzy. I co ja mam zrobić?
No ale po co ty pożaj? Myślałeś, że taka świnia będzie miała litość nad dzieckiem?
Przyszła synowa, co chciała buty wyrzucić do śmieci. Ja mówię, nie wyrzucaj tych butów do śmieci, bo są w dobrym stanie. To ja będę ich nosiła, ja mówię. I tak, tak od synowej przyszło i dostałam te buty. Ja mówię, tak chodzę.
Stoję w sklepie, dziecko trzymam za rękę, mając złoty pięćdziesiąt w portfelu. I nie wiem, co mam wybrać. Czy kupić sobie kawę za złoty pięćdziesiąt najtańszą, czy mam kupić dziecku galaretkę za sześćdziesiąt groszy. Co byś wybrała?
No to wiadomo, że wybiorę, wybiorę dla dziecka, nie?
Kupiłam dzie... Wiecie, co ja gotuję dziecku na obiad? Zupę szpinakową, która kosztuje naprawdę złoty dziewięćdziesiąt. Szpinak.
Na Wszystkich Świętych poszłam z płaczem do niego się prosiłam. Mówię, że mam y, tego córkę na cmentarzu, mam teściową, mam ojca na cmentarzu. Ja mówię, nawet mnie nie stać, żebym dla, dla tych najbliższych na tego kwiatka, ja mówię, na grób postawić.
Byłam tak wychowana w domu dziecka, że trzeba pracować, trzeba człowieka szanować. Najważniejsza to była praca i rodzina. Założyłam swoją rodzinę, poszłam do pracy i pracowałam naprawdę rzetelnie.
Zamazuje mi się wszystko. Ja się, się czuję, że ja będę non-stop cały czas wiecznie właśnie żyć tak, jak żyję, w tej biedzie, w tej szarości, w tym wszystkim. I to mi już daje właśnie taką jakąś niechęć. Chociaż czasami sobie pomyślę, że może będzie lepiej i to też mnie właśnie mobilizuje do tego, żeby jednak wierzyć w to i żeby walczyć.
Bo on nie płaci ze swojej kieszeni tego.
On to
Ja mówię, że nie.
I nie możecie tak siedzieć i gadać, tylko po prostu musicie uwierzyć w siebie.
dostaje.
Do chuja tu nie chodzi o jakieś marne grosze, tylko o normalne pieniądze. Co z tego, że wy gadacie i między sobą jak to tak nic nie da?
No ale trzeba coś ustalić.
Po prostu iść, no właśnie, ustalić, albo iść do niego, ja mogę iść z wami teraz pod zakład, czekać tak długo, aż on będzie i powiecie, nie
No.
Tylko, słuchaj, tylko tak, to jest
wyjdziemy stąd, dopóki nie dasz pieniędzy i koniec, a nie.
Nie, wyrzuca,
piękne, jak się mówi. Słuchaj,
Ale jak wyrzuci, jak was wszystkie wyrzuci?
zapierdzi. Wyrzuca.
posłuchaj.
Nie, ja bym się wepchnęła na chama i koniec.
Słuchaj.
Pieniądze nam wisisz, musisz oddać i nie wyjdę stąd.
Jedną kobietę nawet torbą uderzy.
Torbą ją grzmotną.
No to jedną kobietę, ale jak wszystkie? Przecież wypracowałyście na to, rypałyście po szesnaście godzin. Co jest w końcu?
Wszędzie się nie słyszy to bieda, bieda. I po prostu ja już jestem przesiąknięta tym wszystkim. Jestem przesiąknięta biedą.
Jakbyś opisała ten stan biedy u siebie w domu, czy też może w tobie, czy to smak, czy to zapach. Coś takiego może, co tylko ty potrafisz nazwać.
To jest coś strasznego, bo to nie to, co właśnie Fizycznie się odczuwa, czy tam nie ma czegoś, ale psychicznie to strasznie właśnie ora, znaczy ora, no przepraszam, tak używam, ale męczy strasznie psychicznie, strasznie dołuje. To nie chodzi o pieniądze czy o jakąś rzecz, o przedmiot, ale jednak o to uczucie takie. No i tata właśnie z tej biedy usiądzie, płacze, tam się wyżali.
Co ty czujesz jako córka, widząc, że twój ojciec z bezradności płacze?
Żal taki, że nie mogę mu pomóc, to jest najgorsze. Jeny, to jest właśnie straszne. Aż w środku tak wszystko mnie dusi.
Płaczesz przy nim?
Mhm, często. Często. Najgorzej właśnie jak razem się rozpłaczemy. To wtedy właśnie zamykam drzwi i nikogo nie wpuszczam do domu, bo mama to... Z mamą też często płaczę. Jak mama przyjdzie czasami z pracy właśnie zmęczona czy coś. I wtedy jeszcze rachunki i to wszystko to już w ogóle. Liczy pieniądze i teraz nie wie, co ma zrobić. Czy to zapłacić, czy to jak to zapłacić, to na to nie starczy. No i to jest właśnie najgorsze.
Jest tak, że we trójkę płaczecie? Cały dom?
Nie, tak raczej nie. Właśnie tak nigdy razem, tak nie, nie wiem dlaczego. Tata sam z mamą, tak. Ja na przykład z tatą, ja z mamą. Ale tak, żeby razem to nie.
Dziewczyny, pończoszki, dziewczyny, chodźcie tutaj do mnie.
Tymczasem Czarek zaprosił nas, by zaprezentować swój teatr tańca i mody.
Nie, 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 chwila, chwila. Nie, nie ma takiej możliwości.
Chce pochwalić się profesjonalnym pokazem bielizny w wiejskiej dyskotece.
Ja mam dziesięć kompletów pończoch samonośnych.
Anetę czeka wyjątkowa noc.
Nie, to się wymienisz. Ja mam dziesięć.
Pierwszy występ i pierwszy zarobek.
Kto ma, kto ma białe żabki?
Ja.
Trzy...
Muszę mieć białe. Ja muszę mieć
Masz białe? Ale masz żabki białe? Kto jeszcze ma białe?
Czerwone ja mam.
Kto jeszcze ma białe? Gdzie jest reszta dziewcząt?
Jeżdżąc po kraju swoją ekipą na kolejne zamówienia, yy, chciałem tutaj nadmienić, że nie są to jakieś duże pieniądze dla mnie, dla, dla, dla szefa, dla właściciela, ponieważ koszty, koszty przejazdu, dojazdu, yy, zakupów strojów, także ten wsad w moją pracę jest dosyć spory. Trzeba te dziewczyny wynagrodzić. Dla mnie zostaje niewiele. Robię to bardziej dla tych dziewcząt, dla tych biednych dziewcząt pokrzywdzonych, które nie mają pieniędzy.
No dobrze, ja to zrobię, ja o tym wiem.
To bardziej brała do tyłu, bo tam...
Rób tak jak, tak jak ona miała. To kiedy? O! Trzymaj tak jak te. Dobra, dzięki.
Tak, jakoś.
O!
Nie wiem, czy tak?
Tak jak teraz, tak jak teraz.
Tak teraz?
No.
Słuchaj, bardzo, bardzo fajne. Wiesz co, może to przeciasne, lekko przeciasne, ale, ale bardzo fajnie ci ten biust wychodzi. Przepraszam, przepraszam, że dotykam, ale tak fajnie ci biust wychodzi, więc, więc uważam, że więc, więc uważam, że ten komplecik jest bardzo fajny.
No właśnie, tak nie za bardzo. Już może starczy. Nie jest okej, już nie,
Jest fajny. Jest, jest bardzo ładny, seksowny, taki prześwitujący.
E, ale
Naprawdę masz fajne piersi, fajną aparycję, ładny wygląd, figura, noga. Yy, wszystko jak to się mówi masz na miejscu.
nie bądź taka sztywna. No na pewno nie tak, jak masz teraz.
Daria, tancerka z Bytomia, którą Czarek tak namawiał do udziału w dyskotekowym pokazie bielizny, nie znalazła pieniędzy na wyjazd. Odwiedziła przyszłego teścia, by wspólnie z narzeczonym powiedzieć mu o planowanych zmianach w ich życiu.
E, witam. Jest mała sprawa. Będzie zabawa. <laughs>
No słucham.
Może byś mi pomogła?
Chcemy wziąć ślub. Chcieliśmy się zapytać, co z weselem, jak to widzisz i czy mógłbyś nam ewentualnie pomóc.
To znaczy, jesteście zdecydowani na ten związek, tak?
Ja jestem pewna.
Albo samą zacznę tańczyć. Nie? Będziemy razem, o!
Temat jest zamknięty.
No bo różnie między wami było, raz lepiej, raz gorzej, no ale jeżeli, jeżeli tak uważacie, to ja to popieram.
Tak.
Tak, dlatego, że dziecko nosi nazwisko twoje, więc dobrze, że i matka dziecka nosiła też to samo nazwisko i żebyście stworzyli prawdziwą rodzinę.
Kataniec.
No a jak widzicie formę mieszkania po ślubie?
No właśnie to jest dla mnie czarna wizja.
No właśnie, ten związek może wam pomóc tylko w tym, bo jako małżeństwo możecie wtedy wystąpić o mieszkanie czy do remontu, czy do zasiedlenia nawet i można pomyśleć o tym, żeby stworzyć jakiś kąt.
Ja już się zgodziłem na nie, nie.
Yy, czekajcie, najpierw podwiązki rozdaję. Dziewczyny, podwiązki do licytacji. Nie mam. No, to nie ma znaczenia, dziewczyny. Będzie ktoś patrzył na twoją urodę, a nie na podwiązkę.
Robimy na tych naszych pokazach różnego rodzaju konkursy, licytacja podwiązki, nie wiem, tam jakieś sprzedaże, sprzedaż jakiejś, jakiejś bielizny. Tylko po to, żeby te dziewczyny jak najwięcej tej, tych pieniędzy, pieniędzy dla, dla siebie uzyskały, ponieważ pieniądze, które zarabiamy na sprzedaży bielizny, idą bezpośrednio dla dziewcząt.
Puśćcie mnie, wypuśćcie mnie, dziewczyny, przepraszam. Przepuśćcie mnie, ej! Przepuśćcie mnie. Przepuśćcie mnie.
Tak jest, tak jest! Chodźcie tu bliżej, chodźcie tu bliżej! Państwa, pokaz bielizny, gorseteria,
Boję się strasznie. Tak to się nie boi, słuchaj.
gorseteria,
Kiedy chodziłam do szkoły zawodowej, nie wyobrażałam sobie, jak, jak można, jak można pokazywać się nago. Mm. Nie wiem, myślałam, że te dziewczyny w chwili obecnej rozumiem je. Być może któraś z nich była w takiej sytuacji jak ja.
bielizna intymna, erotyczna, coraz bardziej śmiała, coraz bardziej skąpa. Można powiedzieć, że to już jest bielizna unijna. Wchodzimy podobnoż do Unii, nawet pod kątem bielizny intymno-erotycznej. Powiedzcie jedno, podoba wam się? Podoba wam się? I podoba wam się? I proszę Państwa, bawimy się, licytujemy podwiązkę. Zaczynamy od dziesięciu złotych. Kto da dziesięć złotych, ręka do góry. dziesięć po raz pierwszy i po raz drugi, kto da dwadzieścia złotych? Kto da dwadzieścia złotych? Nie słyszę. Wobec tego i brawo, brawo, brawo! Przepuśćcie go teraz w tym tłumie. Zróbcie taki tunel do przejścia. Zdejmujemy podwiązkę, bo czas ucieka. Zdejmujemy, bierzemy podwiązkę ze sobą. Kolekcjoner czerwonych podwiązek. I wampir kolejną podwiązkę zdejmuje jakoś w ten sposób, tym kciukiem wyprostowanym takim, nie wiem dlaczego. Trzyma sztywnego palca u lewej dłoni, bo tak jakoś zdejmował tą podwiązkę. Państwa, a ja Państwu dziękuję i dzięki, dzięki, dzięki.
Po pokazie czas na wypłatę. Jednak Czarek nie może doliczyć się jednych majteczek. Upiera się, że dopóki majteczki się nie znajdą, modelki nie dostaną zarobionych pieniędzy. Dziewczyny nie wierzą. Znają praktyki Czarka. Gdy nie chce zapłacić, udaje, że zginęła bielizna.
Super sexy ci oddałam. Jak tylko weszłam, ci oddałam.
Gdzie? Tutaj?
Tak, tutaj siedzieliśmy i ci oddałam. Poszukaj sobie.
Ale tu leży jeszcze jakiś.
Dobrze. No właśnie, mówiłem, każda dodaje w oryginalnej torbie.
Ale ja zdjęłam z siebie i wrzuciłam do reklamówki.
To się uczciwie oddaje, się liczy, jak się przygotowuje, a nie, żebym dwa razy cię wracał, ciebie liczył po kolei.
Nie do mnie powiedziałam.
Nie wszystkie, jedna dwa.
Nie idziemy odwrotnie, nie będę chodziła z pokoju do pokoju za panem jak głupia idiotka. Ja chcę swoje pieniądze. Ja to ja nie rozumiem, po co ja tutaj w ogóle jestem.
Ilonka,
Ja tutaj nie przyszłam na relaksu. To ja bardzo proszę, teraz, nie zaraz.
Jak się wkur... to w końcu mu do gardła doskoczę.
Na kursy chodzę angielskiego i co ja teraz zrobię? Nie wiem, co ja teraz, nie wiem.
Ale tutaj większość jest tutaj dziewczyn w takiej sytuacji. Ja też muszę mieć na szkołę.
Ja tutaj nie przyszłam sobie dla relaksu, bo nie mam co w domu robić. Nie, tylko chyba przyszłam zarobić jakieś pieniądze, a widzę, że tutaj nic nie dostanę. Jakaś akcja charytatywna się tutaj śmieszna zrobi.
Napiszmy przez telefon, że ja długo nie mogę być, bo mam ojca w szpitalu. Nie wychodzi.
A czyja to jest wina, że dziewczyny jedna drugiej kradnie rzeczy? Moja wina?
Nie, jesteś pewien? Dobra, wysypiemy wszystkie nasze rzeczy na podłogę.
No przecież nie wyparowała. Ta bielizna nie wyparowała.
Cały czas są jakieś problemy.
I ta, która, której bielizna y, została, nie wiem, od razu
Ale, ale, ale wielki...
Zginęła. Ona może poczekać na swoją zapłatę.
znikła, to niech ona ponosi koszty, mnie to nie interesuje. Ja swoją oddałam.
Ja wiem, że ciebie nie interesuje, ale mnie interesuje.
Ale mnie to nie interesuje, bo ja swoją bieliznę oddałam. Też to oddały przed chwilą.
Ja ukradłem swoją bieliznę. Czy ty mówisz, że ja ukradłem swoją bieliznę, wziąłem i ukradłem swoją bieliznę?
Cały czas są dziewczyny tam. Ale jeżeli te dziewczyny, które nie są winne, nie zgubiły bielizny, mógłbyś zapłacić w końcu, prawda?
Nie mógłbyś tylko zapłacić, bo mnie to nie interesuje. Nie wiem.
Polubownie się zawsze mogę dogadać, w różny sposób. Nie znasz takiego zwanego, coś takiego jak polubowne? Każda musi pamiętać swoją podwiązkę. Najwięcej było chyba czterdzieści złotych. Gratuluję ci za rekord dzisiejszy. Ty miałeś trzydzieści, tak? dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści.
Dziękuję.
dziesięć, dwadzieścia. Dziękuję ci bardzo. dziesięć, dwadzieścia. Dziękuję ci bardzo. dziesięć.
Tej nocy Aneta skończyła pracę o trzeciej. Zarobiła dziesięć złotych.
Po takich wyjazdach, przyjazdach one są zadowolone, w sumie mają parę groszy w kieszeni, cieszą się, są mi wdzięczne. Ja i również tą radość jakoś przenosi się na mnie, bo jak widzę, że dziewczyny są zadowolone, chce mi się to, to jakoś, nie wiem, to powiedzieć, dalszy, do dalszej pracy dążyć, żeby, żeby tych zleceń było jak najwięcej.